Hej, siemanko, z tej strony Pan Morti. Jesteśmy dzisiaj na serwerze S M C e, i gramy w SkyWarsy. Jest ze mną dzisiaj. E, tak, Damian. E, chodź, chodź Damian, chodź. Chodź za mną. Chodź za mną. Będę cię nazywać Szalony Damian, okej? Dobra, gdzie ty jesteś? No chodź tu. Chodź szybko, bo nie mamy czasu. Jeszcze, dobra. E, dobra, ej, Damian, Damian, słuchaj. Jest arenka... E, dobra. Jest arenka trzydzieści cztery. Nie, dobra, dobra, nie ma. trzydzieści siedem, trzydzieści siedem, szukaj szybko. trzydzieści siedem. Tak. Nie, nie, już nie ma, dobra. sześćdziesiąt, sześćdziesiąt. Dobra, sześćdziesiąt dwa. Dobra, dobra, kurde, no weź, no nie, nie, no. Poczekaj, poczekaj, czekaj, ja cię muszę znaleźć. Gdzie ty jesteś po pierwsze? Tu, tu, tak? Jesteś tutaj. To wyłącz sobie graczy i wtedy dopiero. Dobra, i wtedy dopiero sobie szukaj. I te... Jest! Tak, bije, bije! Nie da się. Ja nie. Nie. Ja nie mogę, nie da się wbić, słuchajcie, to jest naprawdę masakra. O, teraz jest dwadzieścia, ale już nie wbijesz chyba. Nie, dobra, dobra, nie, nie wbiłeś. trzydzieści pięć, szybko, szukaj, Damian! Szalony Damian. No ja nie mogę, szalony Damian, coś z ciebie wyrośnie. <laughs> To ty powiedziałaś, nie ja. <laughs> Eee, dobra, dobra, dobra. Jest, jest, czterdzieści, czterdzieści jeden, restart. Dawaj, wbijaj, czterdzieści jeden. Jesteś? No kurde, Damian! Czekaj. Czekaj, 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 Damian. Czekaj, Damian. Gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś? Ja, ja idę przy arenkach. Przy arenkach. E dwa, F dwa, S dwa. Nie da się. Kurde. S W osiemnaście? Dawaj, wbijaj, wbijaj. Jestem. Jesteś, dobra. Jesteśmy, gdzie ty jesteś, Damian? Nie, nie, nie ma ci. O, tam, dobra, dobra, tam. E, dobra. E, mamy soja, my mamy soja, czy nie? Aha, dobra. To weź nie gin szybko, żeby nie było.
Tak? A ja siedemset trzy. Mało jest, strasznie. Mało. Słuchajcie, ziomeczki, wbijajcie pod y, opisem. Jezus. W opisie będzie. Y, a zresztą, po co w opisie? Zasubskrybujcie, ziomeczki, mój kanał, y, więc bardzo was o to proszę, bo mnie to y, bardzo motywuje do nagrywania i... Czego nie zdążyłeś? Aha, dobra, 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 nie mów nic, nie mów nic. Słuchajcie, ziomeczki, w opisie też będzie mój Skype, stworzę Skype'a dla was specjalnie. Ty, Damian, ty, ty masz mojego oryginalnego Skype'a i, i, i cicho siedź, nic nie mów. Dobra. Szalony Damian. O Jezu, ja chcę te, dobra. Już pocisnęliśmy jakiegoś ziomeczka chyba. Tak! Pocisnęliśmy ziomeczka. E, sorry, ziomeczku, ale naprawdę. Nie wiem, dlaczego ja ciągle mówię ziomeczku. Szalony Damian, powiedz... Szalony Damian, powiedz mi, dlaczego mówię ciągle siema ziomeczku. Dziękuję, ja, ja też mam łuk. Bye, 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 bye. Dziękuję, szalony ziomeczku. W lawie się utopił. Przepraszam cię za to. Walcz, Damian, walcz! Jeszcze nie zginąłeś, to rekord. Nie daj się, nie daj się, Damian, nie daj się. Kryję się za drzewem. Damian, Damian! Coś z ciebie wyrośnie. Następny ziomeczek poleciał, słuchajcie, jest... <laughs> Już mówiłem, że ze mnie gówno był. Nie słuchałeś? Kurde. Szalony Damian, naprawdę. Szalony. Tak, e, słuchajcie, spodzie-, spodziewajcie się serii z szalonym da- Damian. Z szalonym da- Damianem, tak. Tak. Dobra, spoko, to tam wbijemy może potem. Kiedyś może będziemy nagrywać z tego serwera, ale jak na razie e, spodziewajcie się, ziomeczki, serii z serwera PolandCraft, e, serwer gil-, gildyjny, ja chciałem powiedzieć. Fajnie.
Dlaczego ten gościu... Ja mam chyba jakieś lagi. Nie, nie mam lagów. Ten gościu ma lagi. A wiesz, mnie to... Dlaczego ja całą lawę na tego... Spadł? Ty spadłeś! Ty spadłeś! Dobra. Został odpalony! Lol, ma, miał haki jakieś na pewno. Co cię bije znowu? Przecież ty już nie jesteś... Aha, i to wtedy, no, cię odrzuca. No właśnie. Mhm. O, to ja tam idę, bo ja, ja juszkami ich zepchnę z mostów. Szalony Damian, podążaj za mną! Damian, Damian. O, rzuca we mnie śnieżkami! Jajuszka lecą! O lol, spadłem na drzewo. Ja ich obserwuję teraz. Ona coś piła. Wódeczkę z Damianuś, Damianos. Z W. Dobra, szalony Damian. Szalony Da... Tak! Udało się mi. Tak! Wygrałem! Słuchajcie, dobra, to by było dzisiaj na tyle. W tym odcinku wygrałem to... Ho, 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 ho. Dobra. Narka, ziomeczki.